Głupi pomysł. Do szkoły nie poszedłem. Może po kilku dniach zapomną, albo się co odmieni, albo ja przez ten czas coś wymyślę. Nie trzeba tracić nadziei. Najpierw chciałem w domu powiedzieć, co się na tych zbiórkach wyprawia. Mama na pewno poszłaby do szkoły i porozmawiała z druhem zastępowym. On jest jeszcze młody, może nie wie, że zawieszanie to jest niebezpieczna rzecz. To się tak mówi, zawiesić na jakiś czas. A jak pójdą, to zapomną i ja będę wisiał i wisiał. W ogóle najlepiej nie zawieszać. Mama powiedziałaby to wszystko druhowi zastępowemu i nie dałaby mnie zawiesić. Nie jestem cacko na choinkę. Już miałem to wszystko opowiedzieć, kiedy przypomniałem sobie o szybie. Tego nie dałoby się ukryć. Lepiej niech mama ani ojciec o szybie nie wiedzą. Niepotrzebnie by się martwili. Poszedłem więc do parku. W parku było bardzo przyjemnie. Dużo dzieci z różnymi zabawkami. Bardzo ładnie bawiliśmy się. Wymyślałem różne zabawy, a malcy słuchali mnie i robili wszystko, co im kazałem. Ale dorośli zawsze zabawę popsują. Najpierw jedna pani zapytała mnie, dlaczego o tej porze nie jestem w szkole. Odpowiedziałem grzecznie, bo ja starszym zawsze grzecznie odpowiadam, że dziś u nas lekcji nie ma, bo wybuchła szkarlatyna i najpierw trzeba szkołę wydezynfekować. Ta pani przestraszyła się nie wiadomo czego, zabrała swoje dzieci, a mnie kazała iść do domu i siedzieć, dopóki się nie okaże. Ale co ma się okazać, nie powiedziała. Znalazłem sobie inne dzieci. Bawiliśmy się w najlepsze, aż tu przychodzi do mnie jeden pan i pyta, dlaczego nie jestem w szkole. Więc wymyśliłem, że chodzę na popołudniową zmianę i przez jakiś czas miałem spokój. Nagle widzę, że ten pan rozmawia z tą panią, która mnie wpierw zapytała. Patrzą przy tym na mnie w jakiś dziwny sposób. O, źle, pomyślałem sobie i w samym środku zabawy powiedziałem, że muszę napić się wody. Tak więc przez dorosłych musiałem trzy razy skłamać, a to bardzo nieładnie. Najlepiej byłoby, gdyby dorośli nie wtrącali się do dzieci. Kiedy ja będę już zupełnie dorosły, to nigdy nie będę pytał małych chłopców, dlaczego nie są w szkole. Dochodziła pierwsza, więc powoli poszedłem do domu. Mama zaraz zapytała, jak mi dzisiaj poszło. Powiedziałem, że tak sobie, ani źle, ani dobrze. To znaczy ani piątki, ani dwójki nie dostałeś? Pyta mama. Tak, mówię, ani dwójki, ani piątki, ani trójki, w ogóle nic. Po obiedzie wyszedłem przed bramę. Nagle widzę z daleka, w naszą stronę idzie Wacek. Zaraz domyśliłem się, że będzie mnie pytał, dlaczego nie byłem w szkole. A ja nie wiem, co mam powiedzieć. Co tu robić? Uciec? Nie mogę, bo wtedy Wacek pójdzie do naszego mieszkania i wszystko się wyda. Powiedzieć, że jestem chory, też nie mogę, bo co chory ma do roboty przed bramą? A tu Wacek już stoi obok mnie. Dlaczego nie byłeś w szkole?
Nie mogłem przyjść. Dlaczego? A bo co? Nie wszystko ci jedno dlaczego? Mnie wszystko jedno, ale obiecałem pani, że wstąpię i zapytam się. Nie potrzebujesz pytać. Jutro Tomek w szkole powie co i jak. No przecież go nie ma. Wyjechał na wesele siostry, na wieś. Nie wiesz o tym? Aha, szkoda. On powiedziałby wam o moim zmartwieniu. A co, masz zmartwienie? Mhm. Mój tatuś jest chory i dlatego ja muszę być w domu, bo ciągle trzeba latać. A to do apteki, a to do doktora. Rozumiesz? Rozumiem, powiedział Wacek i rzeczywiście po jego minie widać było, że rozumie. Jutro pani powtórzę. Serwus. Serwus, mówię i nagle zrobiłem się jakoś smutno i nieprzyjemnie. Wacek odszedł już zupełnie daleko, mogłem być pewny, że nie wróci. Na ulicy nic ciekawego się nie działo, więc postanowiłem iść do domu. Odwracam się i widzę, że w bramie prawie za moimi plecami stoi Mietek. Stoi i śmieje się. Z czego się śmiejesz, pytam. Z ciebie, mówi. No, no, żebyś tylko nie zaczął płakać, powiadam. Jak się do ciebie wezmę. Płakać to ty będziesz, mówi Mietek. Zaraz idę do was i powiem, że w szkole nie byłeś i nałgałeś, że twój ojciec chory. Wcale nie nałgałem, bo właśnie, że chory, wiesz? To chyba nagle wyzdrowiał, bo tu idzie, śmieje się Mietek. Patrzę, a ulicą rzeczywiście idzie mój tatuś z fabryki. Struchlałem cały, bo jeżeli ten Mietek zaraz tatusiowi powie, ale Mietek jaki jest, taki jest, przecież swój rozum ma, nic nie powiedział. Poszedłem z tatusiem na górę, a kiedy wieczorem spotkałem Mietka na podwórzu, to tylko zapytał: miałeś stracha, co? No pewnie, że miałem, ale ten strach to jeszcze nic wobec tego, co było na drugi dzień. Przed południem bawiłem się w parku jak pierwszego dnia. Dzieciaki już mnie znały. Zabawa była pierwszorzędna. W domu zjadłem obiad i powiedziałem mamie bardzo ładnie o tym, co robiłem w szkole. Sam z siebie na pewno bym tyle nie nakłamał, ale mama dopytywała się o wszystko szczegółowo, no więc co miałem robić? Potem wyszedłem na podwórko. Był tam Mietek i razem wyszliśmy przed bramę. Ulica była pusta, tylko z daleka szła w naszą stronę jakaś pani w zielonej sukni. Ledwo sobie pomyślałem, że taką zieloną suknię ma i nasza woźna, aż tu nagle widzę, że to właśnie ona. Mietek, zawołałem, ta zielona to nasza woźna. Na pewno idzie do nas z kartką ze szkoły. O mój Boże, co ja zrobię? Już mnie nic nie uratuje. Ja cię uratuję, mówi Mietek, ale mi dasz pudełko z kapitanem. Dam ci wszystko, co chcesz, Mietek, tylko ratuj. Dobra, schowaj się do sieni. Schowałem się do sieni i czekam, co będzie dalej. Po chwili słyszę w bramie rozmowę.
Chłopcze, mówi pani woźna, czy wiesz, gdzie tu mieszka Jacek Czarnecki? Wiem, proszę pani, odpowiada Mietek. Biedny chłopak, sierota, ojciec. Co ty mówisz, przestraszyła się woźna. Więc Jacka ojciec? Tak, proszę pani, tak. Strasznie mi Jacka żal. Pani woźna powiedziała kilka razy, o mój Boże, biedne dziecko. Potem już nic nie było słychać. Wreszcie Mietek przyszedł do mnie. Możesz wyjść. Udało się, co? Nic mu nie odpowiedziałem, chociaż to on nakłamał, a nie ja. Było mi bardzo przykro. Idź po pudełko, mówi Mietek. Zrobiło mi się jeszcze smutniej. Takie ładne pudełko. W środku całe jak złote. Na pokrywce namalowany prawdziwy kapitan z fajką. Nikt takiego pudełka nie ma. Nie mogłeś co innego wymyślić, mówię. Nie mogłem, czasu nie było. Idziesz po pudełko czy nie? Musiałem iść po pudełko. Żal mi było, jak nie wiem co. I do tego taki głupi pomysł. Późnym wieczorem wywołał mnie na schody Tomek. Już wrócił. Opowiedziałem mu wszystko. Przecież to mój przyjaciel. Co dwie głowy to nie jedna, mówi zawsze moja babcia. I to prawda. Szkoda, że Tomka nie było przez te dni. Nie zaplątałbym się tak okropnie. Tomek powiedział, że zawiesić to znaczy, że przez jakiś czas nie ma się prawa przychodzić na zbiórki, ani nosić munduru. Takie jest to zawieszenie, a nie na żadnym sznurku. Trudno, stało się, mówi Tomek. Musisz iść do szkoły. Porozmawiaj z druhem zastępowym, poproś, może ci jeszcze ten raz daruje. Przecież to straszny wstyd być zawieszonym. Dobrze, mówię, poproszę. A jeżeli mnie pani o ojca zapyta? Musisz powiedzieć, jak było i w ogóle przyznać się. A może lepiej nie mówić nic? Lepiej powiedzieć. W sobotę będzie wywiadówka. Do szkoły pójdzie twój ojciec i wtedy co? To mnie przekonało. Ale tak od razu do szkoły nie chciałem iść. Uprosiłem Tomka, żeby najpierw dowiedział się, co tam o mnie mówią i czy pani już o wszystkim wie. Lepiej być przygotowanym. Tomek miał wprost ze szkoły przyjść do mnie do parku, żebyśmy wrócili razem do domu. Czytam sobie w parku i coraz na słońce spoglądam, bo już zauważyłem, że kiedy nadchodzi pierwsza godzina, to słońce jest akurat nad dębem z prawej strony. Pan od geografii każe robić takie obserwacje, bo to jest bardzo pożyteczne. Rzeczywiście, nie potrzebuję już nikogo pytać o godzinę. Słońce jeszcze nie doszło do dębu, a tu patrzę, biegnie Tomek. Zdziwiłem się, ale patrzę, że ma taką przestraszoną minę, więc pytam, stało się co? O, stało się, już się stało. Co się stało? Wieniec kupiony. Jaki znowu wieniec? Dziewczyny dowiedziały się wszystkiego od pani woźnej i zaraz zrobiły składkę na wieniec. Zaniosą go po południu do was. Aż mi się zimno zrobiło. Tomek, zawołałem, co ja narobiłem? Co teraz będzie? Heca będzie, mówi Tomek, wielka heca. Dla ciebie to heca, ale co ja mam robić? Przecież i ojciec, i mama zaraz się dowiedzą. Idę do babci. Do domu nie pójdziesz? Nie, może już wcale do domu nie wrócę. Przypomniało mi się, że babcia jest stara i potrzebuje opieki. Ja się babcią zaopiekuję.
To ci się akurat dzisiaj przypomniało? Mówi Tomek. A ja pójdę do was i zobaczę, co się będzie działo. Ty, Tomek, idź, owszem. Uważaj na wszystko. I co mój tatuś na to powie. Uważaj, a potem mi wszystko powtórzysz, dobrze? Dobrze, mówi Tomek. A gdzie cię szukać? Słyszysz, że idę do babci, do tej z ogródkiem. Przyleć, podobno już agrest jest dobry. Przylecę. Poszedłem do babci. Szedłem powoli, żeby nie przyjść za wcześnie. Babcia też lubi o wszystko pytać, a już nie chciałem więcej kłamać. Otworzyłem furtkę do ogródka. Tak tam ładnie, zielono, bratków kolorowych tyle. Przed ganeczkiem na słońcu Maciek leży spasiony jak wieprzek. Pewnie takiemu to dobrze. Wyśpi się, wyleży, w nocy idzie na myszy, ani go kto zapyta, gdzie był, co robił. A ja? Babcia obierała kartofle. W całej kuchni pachniało smaczną grochówką. Przywitałem się i usiadłem koło stołu pod oknem. Dawno już u mnie nie byłeś, mówi babcia. Czy tam u was się co stało? Nie, nic się nie stało. A czy może babcia co słyszała? To wszystko jest nieprawda. Tatuś żyje, żadnego wieńca nie trzeba. Matko Boża, krzyknęła babcia i aż nóż wypadł jej z ręki. Jakiego wieńca? A więc coś się stało? Wypadek? Mów mi zaraz wszystko. Nie, naprawdę nic, babciu. Jak babcię kocham, nic zupełnie. Tylko jeden chłopak tak nakłamał. Ale wszystko jest w porządku. W porządku? A jeżeli wszystko w porządku, to dlaczego do mnie wprost ze szkoły przyszedłeś? Postanowiłem powiedzieć babci całą prawdę, więc mówię. Nie zgadła babcia. Nie idę wprost ze szkoły, tylko wprost z parku. To wiem, przecież nie możesz parku okrążać, jak tu do mnie idziesz. A po co przyszedłeś? Masz jakiś interes? Interesu żadnego nie mam, tylko babciu droga, ja chciałbym tu u babci być już do końca życia. Tu jest tak ładnie, w ogródku teraz wszystko kwitnie. Czuję, że tutaj byłoby dla mnie o wiele zdrowiej, naprawdę. I byłbym za podporę. Sama babcia mówiła, że przydałaby się babci jaka podpora na starość, więc sobie pomyślałem. A babcia na to, mów mi zaraz coś zmalował, tylko bez wykrętów. Od razu mi się zrobiło lżej. Zacząłem od tej szyby i o psie powiedziałem, i o zbiórce, wszystko po kolei. Babcia mi ani słowem nie przerwała. Kiedy skończyłem, powiedziała, wieniec kwiaciarnia przyjmie. Trochę stracą, ale pieniądze dostaną z powrotem. No, a ty będziesz miał za swoje, zobaczysz. Babciu kochana, tylko babcia może mnie wybronić. Nikt, tylko babcia. Ja się nawet zgodzę, żeby babcia wymyśliła karę dla mnie, bo rozumiem, że bez kary to się nie obejdzie. Ale niech ją babcia sama naznaczy. Ja od siebie też coś dodam. Ciekawa jestem co. Niech babcia tylko posłucha. Za tydzień jest święto dziecka i każdy dostaje jakiś prezent. Dla mnie tatuś z mamusią też pewnie coś kupią.
Więc ja za tę karę nie chcę nic. Nic a nic. Ani nawet porcji lodów. Ani jednego cukierka. To przecież duża kara, nie? Na taką uroczystą uroczystość nic nie dostać? Babcia zalała kartofle wodą i powiedziała: z taką głową to mógłbyś Kopernikiem zostać. Może, ale oprócz babci nikt tego nie widzi. A z tych wszystkich zmartwień to mi głowa puchnie. O, czapka niedawno kupiona i o numer większa, bo mamusia chciała, żeby trochę była na wyrost, a już mi wcale na głowę nie chce wejść. Niech babcia sama zobaczy. I włożyłem czapkę na głowę. Siedziała naprawdę na samym czubku. Matko święta, mówi babcia i ogląda tę czapkę. To ma być niedawno kupiona czapka? Coś ty z nią zrobił? Ja nic. Tylko pożyczyłem wczoraj jednemu chłopakowi w parku. Gonił motyla i cisnął za nim moją czapką. Niechcący wpadła do sadzawki, do tej mniejszej, babcia wie do której. Całe szczęście, że tam płytko, więc wyciągnęliśmy. Do dzisiaj wyschła. Bałem się, że mama wczoraj zobaczy, bo bym usłyszał. Ale czy ja mogę być taki sobek, żebym nigdy nikomu nic nie pożyczył? Nie mogę. Babcia wzięła mnie za głowę, potrzymała trochę i powiedziała zaniepokojona. Nie gadaj tyle, głowę masz gorącą. Jeszcze tylko brakuje, żebyś się rozchorował. Już się nie bój, wytłumaczę ojcu i wezmę cię naprawdę na jakiś tydzień do siebie. Oj, babciu! Aż ręce złożyłem z radości, a babcia skończyła. Tyle pielenia w ogródku, przydałaby mi się jaka pomoc. A i do nauki lepiej się brać, jak trochę popracujesz na świeżym powietrzu, co? Przytaknąłem babci, ale już bez wielkiej radości, bo pielenie to jest straszna rzecz. Stale trzeba uważać, żeby z tym, co jest niepotrzebne, nie wyrwać tego, co potrzebne. Zamyśliłem się i nawet nie zauważyłem, kiedy pod oknem stanął Tomek. Wyleciałem do ogródka i usiedliśmy koło furtki pod agrestem. Był jeszcze taki kwaśny, aż wykrzywiało, ale już go można było jeść. Widziałeś? Pytam Tomka. Widziałem, mówi Tomek. Schowałem się naprzeciwko w bramie. Wszystko widziałem i słyszałem. No i co? Nic, bardzo ładnie to wyglądało. Dziewczyny wystroiły się, wieniec taki, mówię ci, zielony. Niosły go Zosia i Olesia. No i co? Mów prędzej. Co ci się tak spieszy? No więc podeszły pod bramę i stanęły. Dzieciaków z całej ulicy przyleciało zaraz tyle, że ojej. Wyszedł nasz dozorca i pyta się dziewczyn, dla kogo ten wieniec. Dla ojca kolegi z naszej klasy, mówi Zosia. Z tego domu? Pyta dozorca. Zosia potakuje, a dozorca mówi, że to chyba omyłka, bo w tym domu nikt nie umarł. Więc Zosia spojrzała na numer na bramie i pyta, przecież tu mieszka Jacek. Jacek Czarnecki? Pyta dozorca. Na pewno tu i to od samego urodzenia, a bo co? Bo to dla jego ojca ten wieniec.
Jak to nasz dozorca usłyszał, to mówi ci, po prostu zbaraniał. Ale zaraz wszedł do bramy i zaczął wołać. Panie Czarnecki, niech pan tu idzie, pilna sprawa do pana. Wyszedł twój ojciec, a dozorca mówi, tu wieniec dla pana przynieśli. Wieniec dla mnie? Dziwi się twój ojciec. A Zosia zrobiła się strasznie czerwona i mówi, to pan nie umarł? Nie, mówi twój ojciec, a twoja mama, która już stała koło nich, woła, Matko Boska, czy ja zwariowałam, czy wszyscy powariowali? Co się tutaj dzieje? A dozorczyni spod piątego mówi, panie Czarnecki, będzie pan długo żył, bo taka omyłka wróży długie życie. Dozorca się śmieje, twój ojciec się śmieje, sąsiedzi, co powychodzili na to wszystko, też się śmieją. Tylko kto szedł ulicą, to zatrzymywał się i pytał, dlaczego tu się śmieją nad pogrzebowym wieńcem. A potem, jak się dowiadywał, to zaczynał się śmiać. Mówię ci, heca pierwsza klasa. A co moja mama? Twoja mama też się śmiała. A co mówiła? Mówiła, że weźmie się do ciebie. Wszystkiego nie słyszałem, ale pytała dziewczyn, ile dni nie było cię w szkole. I co? Oj, Jacek, czy ja mam w głowie taśmę i każde słowo nagrane? No, dość tego agrestu, bo mnie brzuch zaczyna boleć. Chodź do domu. Ja u babci zostaję. Babcia mnie teraz będzie wychowywać, mówię. Do domu za nic nie pójdę. Aż tu nad moją głową rozlega się głos ojca. No to my przyszliśmy do ciebie. Prysnęliśmy w dwie strony. Tomek na ulicę, a ja do babci. Schowałem się za komodę i zdążyłem tylko powiedzieć: babciu najdroższa! A tu już tatuś z mamą wchodzą i witają się z babcią. Siadajcie, zaprasza babcia. Zaraz stół nakryję. Śniło mi się, że pierzynę na słońce wynosiłam, a to znaczy, że goście do domu. No i patrzcie, wyśniło się. Dobrze, że ja tej grochówki na dwa dni ugotowałam. A mnie, jak pierzyna się śni, to zawsze zmartwienie, mówi moja mama. I rzeczywiście, ile zmartwienia z tym Jackiem, to pojęcie ludzkie przechodzi. I kara nie pomaga, i nagroda. Niech mama tylko posłucha. Dobrze, ale najpierw zjedzcie trochę grochówki, zaprasza znów babcia. Na boczku, tak jak Tadeusz lubi. Mamo droga, co tam teraz grochówka? Z takim dzieckiem to... Na grochówkę u teściowej słowa nie dam powiedzieć, mówi tatuś. Siadaj, ja cię proszę. Ale czy mama wie, co ten Jacek nam narobił? Wiem, wiem, już mi wszystko opowiedział. Czy tylko na pewno wszystko? Pyta mama. Na pewno wszystko. On mi zawsze prawdę mówi. To wcale nie jest zły chłopak. Tylko jak to dziecko, rozumu całego jeszcze nie ma. On i połowy nie ma. Ja to mamie mówię. I niech go mama nie broni, bo nie wart. Już i Tadeusz powiedział.
Bronić go nie bronię, kara mu się należy, ale przecież i nieporozumienie też było. Do czegóż to podobne, żeby do dzieci po ludzku nie mówić. Jak zasłuży, żeby go przepędzić, to przepędzić, ale nie jakieś tam zawiesić. Ojciec i mama nie wiedzieli, o co chodzi, więc babcia opowiedziała wszystko. Potem ojciec opowiedział o tym, co się działo na naszej ulicy, a mama cały czas dokładała swoje. Ojciec się śmiał, babcia się śmiała, a kiedy i mama zaczęła się śmiać, to wyszedłem zza komody. Ty heretyku, woła mama, z pogrzebu będziesz robił żarty, o poczekaj. A czy ja chciałem? Chciałeś, nie chciałeś, kara cię nie minie, mówi mama. Ale już widzę, że moja sprawa najgorzej nie wygląda. A babcia na to. Naturalnie, że kara musi być. Już mu nawet coś obmyśliłam. Niech przez cały tydzień u mnie zostanie. A to ładna kara, mówi mama. Wstydu nam na całą ulicę narobił, a tu tymczasem babcia mu będzie dogadzać, a podtykać, co tam najlepszego znajdzie. Już ty się nie bój. Zagonię go do pracy, to mu się psich figlów odechce. Jacku, mówi tatuś, obiecaj, że się zmienisz. Dobrze, tatusiu, obiecuję. I żebyś wytrwał w tej obietnicy, żebyś w sobie wyrabiał wytrwałość. Dobrze, tatusiu. Teraz mam straszne wyrzuty sumienia. Ciągle przypominam sobie, jak tatuś do mnie poważnie przemawiał. Na drugi dzień pani też ze mną rozmawiała, żebym się więcej zastanawiał. I też, żebym dał jakiś dowód wytrwałości. Najpierw pomyślałem sobie, że najlepszym dowodem mojej wytrwałości będzie, kiedy babci cały ogródek czysto wypielę. Potem zobaczyłem, że to nie takie łatwe, więc postanowiłem wyplewić tylko zagonek z pietruszką. Ale kiedy i to nie wyszło, to już mi było naprawdę bardzo przykro. Wytrwałość to jednak bardzo trudna rzecz.